Taka dzisiaj sytuacja na froncie. Będzie praca w ciężkich warunkach. W ciężkich warunkach związanych z zapyleniem. To co wam mówiłem, jedziemy przemiennik naprawiać. A jak tam będę dmuchał powietrzem, to się będzie działo. Serwisowa się wybiera. Marian, jak nastrój? Wszystko uda nam się dziś naprawić?
Nie, myślę, że właśnie nie. Jakoś mam takie wewnętrzne przeczucie, że będzie lipa, no.
Wewnętrzne przeczucie, że lipa?
Mm, wiesz, dobrze było, jakby się udało większość zrobić, ale różnie to może być. Najwyżej pojedziemy jeszcze raz.
A no właśnie. Jakie ormo?
Ormo przez ny.
Już jesteśmy. Pogoda ładna.
Piękne.
Zaraz będziemy się na linach wspinać na sam szczyt tego pięknego obiektu.
Prezenty.
Jest unboxing dzisiaj. Kolejny, przyszły prezenty. To dzisiaj jest głównym prezentem. Uuu, ile pianki. Tylko te raczej kabli nie tnijcie, jakby co.
Nie?
Nie, dwa kilometry. Jak dla, dla bardzo zdenerwowanego człowieka jest idealny sposób, żeby się rozładować. osiemnaście miliardów do wypstrykania tych. Ta. Taka tu jest sytuacja, ten jegomość nie daje za wygraną, trzeba go wyciągnąć stąd. A tu jeszcze kilka innych rzeczy, którymi się zawiaduję. No jest tutaj już nowy zawodnik, podpięty. Tu jest takie coś magiczne, gdzie jest dwa kwadryliony różnych fajnych światełek. Lubię takie elementy. Nie będę się wdawał w zawiłości konstrukcji, bo pewnie nikogo to nie interesuje, ale ładnie lampki świecą. A i teraz niezastąpiony w tych zadaniach Dell, który będzie nam służył do odczytania różnych parametrów pracy urządzeń, usunięcia błędów i ewentualnie wykrycie kolejnych usterek. No, <clears throat> teraz może taka wycieczka na zewnątrz obiektu. Pewno będzie strasznie wiało, zawsze wieje, ale wygląda to fajnie. Oczywiście każdy musi być w kask tutaj wyposażony, bo różne elementy mogą spadać z góry. Eee, no wieje. Czyli będę nic mówił. Krótki. Jak to wygląda? Jesteśmy dzisiaj na niższym balkonie. Na górę nie wiem, czy nam się będzie chciało wchodzić, ale może wejdziemy, żeby widoki se pooglądać, bo można teraz, dopóki nie jest dodatkowa antena podczepiona. Tego typu kablami, zobaczcie, w porównaniu do palca, właśnie są poprowadzone anteny, które są na szczycie tego obiektu. I tego typu wtyczki występują właśnie. Także okolica piękna. Staram się zakrywać plecami mikrofony, żeby wiatr nie wiał. Jak widzicie, trochę urządzeń nadawczo-odbiorczych jest. I na razie nie zamierza się to zmienić. Coraz więcej bezprzewodowych sieci, telewizji, różnego rodzaju rzeczy, które powstają bezprzewodowe. Oznaczenie promieniowania. Nasze anteny dwójkowe, trochę poprzestawiane. Trzeba by to wszystko popionować, widzę. W wolnej chwili. I piękna pogoda, naprawdę piękna pogoda. O, to jest jakaś farma. Tutaj specjalne takie daszki, które mały. Tutaj już nie ma tych radiolinii, bo są zdemontowane, bo spada lód zawsze w zimę. I tam te daszki ma się rozbijać ten lód, żeby nie niszczył anten. O, tam widać jakieś wiatraki.
No, niestety nie jest duża przejrzystość, bo jak jest duża przejrzystość, to oczywiście po tamtej stronie widać Tatry. No, a tu jesteśmy od strony Kielc. I taka jest sytuacja. Wieje, tu zawsze wieje. Ale pogoda dzisiaj wyjątkowo ładna. W środku winda do ósmego piętra dojeżdża, a dalej jak już byśmy chcieli iść na górę, to mamy tutaj schodki. To coś, co tutaj widzicie, to też są przewody antenowe. Nawet czuć, że są ciepłe, czyli idzie tu jakaś moc przez nie. Tylko to już jest, można powiedzieć, hydraulika, jeśli chodzi o oprawianie tych przewodów. Mm, tutaj takie z tych cieńszych, a tu są chyba już te najgrubsze. Tutaj dużo wyciętych zostało, jak się zmieniło nadawanie na cyfrowe, ale to też ta rura, najczęściej wypełniona jeszcze gazem, żeby można było pod ciśnieniem sprawdzić, czy gdzieś nie ma jakichś przerw. To też jest kabel antenowy, przewód antenowy, feeder antenowy, jak go zwał, tak go zwał. W naszym zakamarku też takie solidne przewodziki są. Wszędzie to coś, takie paprochy to są zdechłe muchy małe, które tutaj spotkania z polem nie przeżywają. To jest nasz duplekser z łusek armatnich i to są dwa nasze feedery. Takie właśnie mniej więcej, że nie jestem w stanie palca, palcami je, ich objąć. No nie w stu procentach, ale udało się. Wymiana przemiennika, ten naprawiony fizycznie. I jeszcze trzeba dokonfigurować to, żeby działało to wszystko tak, jak być powinno. Ale to można robić zdalnie, tak więc bez sensu tutaj w tym kącie siedzieć. Teraz następuje proces pakowania. Dwa kilometry pianki antystresowej. No i dobra technologia. To mi się podoba. Razem, razem. Dobra, testujemy jeszcze antyzłodziejski plecak dzisiaj. Przyczepiłem tu specjalną linę i pojedzie za nami do, do Kielc. Pierwszy raz w życiu do pełna mi naładowało baterię. Ale zjeżdżamy dość daleko w dół, zupełnie za darmo. Mam nadzieję, że zaraz nie wybuchnie, kto tam z tyłu siedzi. Wojtek, to ty będziesz miał problem. Po ciężkiej robocie Northfish. Ewidentnie jakieś nowe frytki się pojawiły. Inna jest konfiguracja, w ogóle się taki duży u nas zrobił Northfish, że można tam sobie zamawiać. Pan coś grilluje, muszę kiedyś chyba jakiś eksperyment przeprowadzić kulinarny z takim zestawem. Mówię ci, bierz ją, bo wygląda super. Będziesz żałował. I to właśnie ta z tym pomarańczowym jest fajna, bo ta z tym czerwonym gorzej wygląda. I to widzisz, jakaś firma fajna, kanadyjska. Fajne stawki pomarańczowe.
A nie wiem, ile kosztuje.
Naprawdę. pięćdziesiąt cztery. No właśnie z pilotem mógłbyś przeeksperymentować. Mówię ci, teraz do Google Earth jakiś dodatek doszedł i że można sobie człowieku tym latać jak Superman.
No właśnie, a telefon mam teraz porządny.
A, czy ci wejdzie tu, bo ty masz duży teraz i może ci się nie zmieścić. Koła Millennium nie potrzebujesz? Gdzieś sobie, wiesz, byś mógł wystawić na tym.
Swinga.
No X-Wingi są i to jest co, ten duży krążownik? Co to jest? To jakieś takie chyba z tych nowych, co to w ogóle nie wiadomo co to jest. Przemienniki, przemienniki, cały czas mówimy o przemiennikach, ale tak naprawdę o co w tym wszystkim chodzi, bo nie wszyscy wiedzą w ogóle o co chodzi, to mam tak pokrótce e, naświetlę temat. Przemienniki to są takie urządzenia, które pośredniczą pomiędzy łącznościami, czyli takim no, połączeniem, pogadaniem, upraszczam bardzo, e, w momencie, kiedy stosujemy takie urządzenia ręczne. Bo takie urządzenie ręczne ma krótką antenkę i stosunkowo bliski zasięg. I cała idea przemiennika na, to, na tym polega, że nadając tego małego urządzonka z małej antenki, idzie to do tego przemiennika, który jest umiejscowiony wysoko, bardzo wysoko, jak najwyżej, tym lepiej, im wyżej, tym większy zasięg. Ten przemiennik odbiera ten sygnał, wzmacnia go i retransmituje, tak że jest on słyszany no, w promieniu kilkuset kilometrów. E, no, kilkuset kilometrów może trochę przesadziłem, w, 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 w promieniu kilkudziesięciu, kilkunastu, oczywiście przy użyciu anten zewnętrznych to i faktycznie kilkuset kilometrów e, też. To jest upraszczając taka zasada. Kolejna opcja to jest taka, że mm, żyjemy w erze cyfrowej i teraz te przemienniki wszystkie również mają możliwość pracy przez internet. E, tak jak my mamy w Kielcach destarowy przemiennik i jak pamiętacie serię z Japonii, było tak, żeśmy sobie siedzieli z Przemysławem w, w hotelowym pokoju, posiadając właśnie takie urządzenia i z tych ręcznych urządzeń, potocznie zwanych walkie-talkie, to trochę taka bardziej zaawansowana technologia, żeśmy sobie rozmawiali z chłopakami w Kielcach. I to jest właśnie to, że te przemienniki wchodzą i ta opcja przekazywania sygnału jest również realizowana za pośrednictwem internetu i tak właśnie żeśmy troszeczkę to i na Świętym Krzyżu uruchomili, żeby, żeby działało. Oprócz tego Destara, który no nie udało nam się do końca zreanimować, to będzie opcja F M linkowa. Zobaczymy, czy się to przyjmie i czy to będzie fajnie działało. Tak więc mam nadzieję, że to jest jasne i zrozumiałe. Tyle gratów trzeba było wziąć, żeby to ogarnąć. A tu jest kto? Pies z cytrionem. Zitronem masz. Eee, zostaw, zostaw, nie tak. Dla ciebie. Oj, a. Jak się trochę odchudziłaś, to taka jesteś dziarska bardziej. Dziarska bardziej. Cytryna. Poukładaj to w szafie, to się pobawimy. Nie ma tak, za darmo. A.
Lucyna, Natalia,
A, i zobaczcie, jak to wygląda. Małe urządzenie, mała antenka
tak, Lima November, taki znak, S P dwa L N W, ok?
i rozmawiają ludzie z Władysławowa i gdzieś tu z okolic chyba Warszawy.
L N W, S P dwa, Y
No i to właśnie idzie człowiek z, z okolic Władysławowa, z tego co dobrze usłyszałem, aczkolwiek um, może to nie być dokładnie gdzieś tam z nadmorza w każdym bądź razie. Czyli zasięg e, kilkaset kilometrów, no jest bezwzględnie kilkaset kilometrów, ale przy użyciu właśnie tej sieci, sieci internetowej. Dobra, przyciszę to, bo nie można nic zrobić, ale niestety, niestety Jest problem, bo nam się komputer zepsuł i niestety trzeba czegoś poszukać. Jakiegoś Core dwa Duo myślę, bo tam jeszcze mamy Pentium cztery z dyskami I D E, a to już jest jakaś lipa całkowita. Jakiegoś Della w dużej obudowie, żeby tam można naładować do środka dużo rzeczy. Może ktoś ma jakąś propozycję albo gdzieś taki komputer. No ja poszukam, pewnie coś się znajdzie na Allegro. Trzeba będzie w klubie składkę zrobić z kolegami. Widzę, że za cztery pięć stówek się powinno takiego strucla kupić. Windows nam niepotrzebny, bo to wszystko sobie na Linuxie chodzi, tam sobie Linuxa postawimy. cztery giga ramu też obleci. No myślę, że tak będzie dobry awans z Pentium cztery, bo jednak dyski I D E to już nie jest dobra sprawa w dzisiejszych czasach. To prawda, ja jeszcze jak tam pojechałem, to wziąłem na wszelki wypadek ze sobą, bo ja jeszcze u siebie w zakamarkach wszelakich takich dysków mam trochę, ale jak widzicie, jakie są daty. Styczeń dwa tysiące siódmy, kiedy on wszedł mnie do użytkowania, a teraz już zaraz będziemy mieli siedemnasty rok, to dziesięcioletnie dyski to nie jest to, co akurat bym najbardziej e, chciał. No, laptop się przydał. Jeszcze router żeśmy założyli nowy, taki miałem jeden na zbyciu, czego tam też podkonfigurowałem i wrzuciłem. No i niestety komputera nie będziemy już reanimować, tylko właśnie trzeba coś takiego sobie znaleźć i kupić. No i mam nadzieję, że koledzy będą cały czas sobie rozmawiają, będą zadowoleni z tej infrastruktury i, i z tego, że teraz mamy zlinkowane i przy pomocy takich mm, urządzeń najtańszych nawet, bo to urządzenie akurat najtańszych nie należy, ale można kupić tak zwanego chinola czy ryżowca, co niektórzy nazywają, i z takiego ryżowca za sto złotych czy za sto pięćdziesiąt sobie rozmawiać przez pół Polski. Nadmieniam i przypominam, że do tego wam jest niezbędna licencja i musicie zdać egzamin państwowy, żeby korzystać z takich urządzeń. Samo korzystanie już jest bezpłatne, tylko trzeba się nauczyć, zdać, no i przestrzegać przepisów związanych z tym tematem.